Witam Państwa bardzo serdecznie dzisiaj na, na spotkaniu dotyczącym afrykańskiego pomoru świń. Witam na spotkaniu organizowanym przez Lubelską Izbę Rolniczą, przez Ośrodek Doradztwa Rolniczego.
Sygnały, które spływały do Lubelskiej Izby Rolniczej, jak również do naszego biura rejonowego w Białej Podlaskiej, sygnały od rolników spowodowały to, iż tu w takiej sile przyjeżdżamy do Państwa po to, żeby porozmawiać o problemach afrykańskiego pomoru świń, który, jak wiemy, od dwa tysiące czternastego roku, siedemnastego lutego, pierwsze, pierwsze, ognis-, pierwsze przypadki zostały w naszym kraju stwierdzone. Prawnicy są po to, żebyście Państwo mogli okazać się dokumentami z Agencji Rynku Rolnego, jak również z tego zakładu Netter, gdzie, gdzie, gdzie są problemy z płatnością, po to, żeby Państwu tutaj na bieżąco odpowiedzieć. Natomiast w każdą, proszę mi przypomnieć, pani kierownik, w każdą środę bodajże, tak, pierwszą środę miesiąca jest prawnik na dyżurze w biurze w Białej Podlaskiej, w naszym biurze Izby Rolniczej. To wykorzystajcie Państwo rolnicy, którzy macie taką potrzebę prawników. Natomiast, jak wiemy, ukazały się od pierwszego lipca i również od czternastego lipca będą obowiązywać nowe, nowe przepisy, które mówią o przechowywaniu zboża, więc po trzydziestu dniach zboże wykoszone musi być składowane i dopiero wtedy skarmiane. Natomiast zakaz jest skarmiania zielonki oraz po dziewięćdziesięciu dniach mm, możemy dopiero podawać słomę. Słoma musi tyle leżakować. Z informacji uzyskanych od, e, czy też z Państwowego Instytutu Weterynarii, od naukowców, e, e, jak gdyby służby zagraniczne naukowe mm, przekazały to, iż ten wirus po prostu zostanie jak gdyby samoczynnie obumrze zarówno na zbożu, jak i na, na słomie, a więc te okresy są niezbędne. Dodatkowe takie bioasekuracyjne utrudnienie to jest grodzenie płotem, prawda, chlewni czy też gospodarstwa, płot półtora metra wysokości na podmurówce. Wiemy też również, iż nasze, co jest dla nas słabą satysfakcją, że, że dopiero teraz jako Izba Rolnicza od dawien dawna, od dwóch lat praktycznie mówimy o tym, żeby dokonać grodzenia granicy, tak? No więc pani wiceminister Lech zapowiada to, iż takie czynności zostaną podjęte. Granica z Ukrainą, z Białorusią ma być ogrodzona, koszt ponad sto miliony, siedemset parę kilometrów. My idziemy dalej, uważamy, że z państwami Unii Europejskiej, czyli Litwa, Łotwa, Estonia, Warto się już dogadywać po to, żeby oni też tam grodzili od Rosji, a więc zamknęlibyśmy ten teren i korzystając, próbując wykorzystywać te środki unijne. Wiemy o tym, że A S F już jest w Czechach, a więc tutaj też dalsze restrykcyjne działania. Wiemy też o tym doskonale i to pokazywaliśmy jako Lubelska Izba Rolnicza, żeby zaniechać zbierania padłych dzików, a uruchomić działanie mobilnych piecy, żeby bezpośrednio palić, bo, bo, bo koszty wydaje się nam, że byłyby tańsze palenia bezpośrednio zwłok, truchła tego, natomiast zbieranie i przesyłanie do badań no jest niestety kosztowne. Kolejna rzecz bardzo istotna to Polski Związek Łowiecki i redukcja dzików naszym zdaniem do zera. Litwa to wymyśliła w ten sposób, że wykorzystywali wojsko. Myśmy poszli też tym śladem. Mówiliśmy o tym, żeby pisaliśmy, tak, żeby, a, żeby wykorzystać właśnie wojsko, czy też inne służby do tego, żeby ograniczyć wręcz do zera populację dzików.
Dziękuję Państwu za przybycie. Ja wiem, że to jest kolejne spotkanie Państwa z władzami, z weterynarią, z, z służbami rolnymi w sprawie zwalczania afrykańskiego pomoru świń w powiecie bialskim. Yy, tego rodzaju spotkania i szkolenia, ale również i konferencje organizowane były wiosną tego roku jeszcze w Lubelskim Urzędzie Wojewódzkim, to dwukrotnie. Natomiast yy, nie ma najmniejszej wątpliwości, że problem w powiecie bialskim zwłaszcza, a nie wiadomo, co będzie za chwilę dalej, bo od czerwca mamy ekspansję tego problemu, yy, narasta. W związku z powyższym yy, spotkałem się w zeszłym tygodniu, czy może nawet jeszcze wcześniej, dwa tygodnie temu, z panem Gustawem Jędrejkiem, wiceprezesem Lubelskiej Izby Rolniczej. Uzgodniliśmy, że zbierzemy te najważniejsze postulaty rolników z powiatu bialskiego. Yy, ja je tu mam przed sobą, zaraz je przeczytam, ja bym chciał, żebyście Państwo je uzupełniali, po to, żeby z nimi przyjechać jeszcze raz do Państwa, uzupełnić je, wyjaśnić je sobie i żeby takie stanowisko sformułować, z którym pojadę bezpośrednio i do Ministerstwa Rolnictwa, i do Ministerstwa Środowiska, bo problem afrykańskiego pomoru świń jest dzisiaj w dwóch ministerstwach. Z jednej strony w rolnictwie, bo to jest podstawa, a z drugiej strony w środowisku, bo mamy do czynienia z kołami łowieckimi, które miałyby wybić wszystkie te dziki, które są w lasach powiatu bialskiego, w szczególności powiatu bialskiego, bo przecież wiadomo, że dzik nie zna granic powiatów, więc, więc trudno tutaj się ograniczać do granic administracyjnych. Yy, odbyliśmy także spotkanie wraz z władzami czy służbami rolnymi w zeszłym tygodniu z rolnikami z powiatu radzyńskiego, którzy byli u nas i w zasadzie wszystkie te, wszystkie te postulaty, o których mówił pan prezes przed momentem, zostały już sformułowane na piśmie i z nimi jedziemy do ministerstwa. Jak wiemy, postulat y, jeden z tych trzech, powiedzmy, zasadniczych, tak, bo ja je sprowadzam do trzech. Po pierwsze, y, wybicie wszystkich dzików. To jest, y, to jest podstawa w tym wypadku y, absolutnie widoczna. Ja jeszcze w zeszłym roku byłem na konferencji W Warszawie z udziałem i ministra rolnictwa, i ministra środowiska, i tam taki, taki postulat z Ministerstwa Rolnictwa był jednoznaczny. Z kolei Ministerstwo Środowiska twierdziło, że łowczy dają sobie doskonale radę i zeszliśmy już do poziomu zero przecinek pięć dzika na kilometr kwadratowy, a teraz chcemy zejść do zero przecinek jeden dziesiątego dzika na kilometr kwadratowy, a jak wiemy, mamy już sto osiemnaście, tak? Dobrze mówię? sto osiemnaście tych ognisk yy, przypadków właśnie dzików z, z A S F-em. Na, wówczas, kiedy ta konferencja była, nie było jeszcze ani jednego, bo był taki moment w, na przestrzeni tego roku rozwoju tej choroby w powiecie bialskim, kiedy nie było ani jednego stwierdzonego przypadku dzika z A S F-em i wtedy ciężko się tłumaczyło yy, łowczym, że to dzik odpowiada za A S F, skoro nie ma ani jednego chorego dzika, a były ogniska cztery, zdaje się, wówczas tylko yy, tutaj w powiecie bialskim świń z, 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 z A S F-em. Teraz już wiadomo, jest to zupełnie oczywiste, więc to wybicie dzików niewątpliwie do zera, jeśli się tylko da, jest konieczne i z takim apelem i takim postulatem od rolników, od państwa również w tym tygodniu do Ministerstwa Rolnictwa trafimy, do ministra rolnictwa, natomiast i do ministra środowiska. Natomiast samo wybicie dzików byłoby daremnym trudem, jak państwo doskonale wiecie, gdyby nie, gdyby nie ta inicjatywa, która musi być w moim przekonaniu, w przekonaniu Izby Rolniczej, w przekonaniu służb rolnych zrealizowana w najbliższych, najbliższym czasie, mianowicie budowa płotu, bo dziki z Białorusi przejdą bez żadnego problemu do, do Polski. No i trzecia rzecz podstawowa to jest kwestia dotycząca cały czas państwa, rolników, zwłaszcza rolników mniejszych, którzy mają mniejsze ilości świń, bo ci z większych hodowli z tymi zasadami bioasekuracji większych problemów nie mają. Natomiast w tych mniejszych hodowlach naprawdę zauważalna jest i to są, to nie są głosy, które do mnie docierają od weterynarii czy od, czy od Izby Rolniczej. To są głosy, które docierają od rolników, również tych z powiatu radzyńskiego, którzy byli w zeszłym tygodniu i jednoznacznie wskazują, jest cały, cała masa rolników, która nie zdaje sobie sprawy z faktu, czym jest A S F i nie zachowuje ostrożności przy hodowli, tych małych hodowlach. Mówimy o tych kilku czy kilkunastu, yy, czy kilkudziesięciu, to już w mniejszym, w mniejszym zakresie, tych kilku, kilkunastu, prawda, świniach, które, yy, które są zdecydowanie bardziej podatne na zachorowania. Ja mam następujące postulaty od Państwa i szczerze mówiąc, na wszystkie chcielibyśmy uzyskać dodatkowe informacje od Państwa i je uszczegółowić, żeby yy, nie jechać tam z, z, tylko z pustą informacją, ale ze szczegółami. Yy, mianowicie pierwsza to jest brak zapłaty za sprzedaną trzodę chlewną. Na przykład sprzedaż była w miesiącu lutym czy marcu i do dnia dwudziestego szóstego czerwca brak zapłaty. Czy to się utrzymuje?
Tak.
Kompletnie nic? Ani grosza?
Nie, nic. Ani grosza.
Do dzisiejszego dnia nie ma, nie do...
I to które zakłady są?
Netter.
Których nie ma już, których nie ma. Tak naprawdę.
Mamy informację, że jest postępowanie układowe wszczęte.
Tak.
I piątego lipca zostało wszczęte przyspieszone postępowanie układowe tej firmy i został wybrany doradca restrukturyzacyjny, który w celu zawarcia układu, tak, i z państwem, i z innymi wierzycielami, tak, i czekamy teraz na, na informację od tego doradcy, który zo-, dopiero został ustanowiony. Natomiast no, wiemy, że jest ta sytuacja taka, że, że wszczęte zostało postępowanie układowe tej spółki.
A co to dla państwa oznacza?
Znaczy to oznacza, że e, doradca razem z spółką wypracują dla państwa, przygotują propozycje układowe, które polegają na, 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 na no, albo rozłożeniu na raty zapłaty, albo umorzeniu części i wierzyciele wszyscy będą decydowali, tak, czy zawrzeć taki układ z, wierzy-, z, z tym dłużnikiem, czy, czy, czy nie. I wtedy, jeżeli zostanie zawarty ten układ, to ten wierzyciel ma obowiązek go realizować, czyli że nie będą wszczęte postępowania egzekucyjne i on nadal zakład będzie funkcjonował i będzie powoli spłacał, jeżeli do, do, dojdzie do zawarcia takiego układu.
A czy na dzień dzisiejszy ten zakład funkcjonuje? Pracuje, kupują świnie?
Z tego, co wiemy, to on jest ciągle w ruchu, tak? No ale takie mamy informacje tylko, tylko z sądu, tak?
No my tego nie wiemy.
Ja byłam osobiście ty-, tydzień temu.
Tak?
Ludzie przychodzą, którzy pracują i, i podpisują listę i wychodzą. Rozmawialiśmy y, z ochroniarzem, który tam jest. Dla o, firmy ochroniarskiej jest winien prawie sto tysięcy. I firma ochroniarska też już się likwiduje.
Znaczy, na tym polega to postępowanie.
Nie ma nikogo, nawet z biura nie było nikogo.
Czyli nie pracują. Nie
Nad tym to polega postępowanie układowe, jak ono zostanie zrealizowane, także tych wszystkich dłużników teoretycznie zakład powinien spłacić.
Czy państwo by nie mogło rolnikom zapłacić i niech państwo się wtedy sądzi z Netterem? Ja tak na, na chłopski rozum rozumiem.
Ja myślę, że dzisiaj taką propozycję, jeżeli złożymy i ustalimy tutaj na tym spotkaniu, to tutaj panu wojewodzie możemy to też zasugerować.
Bo rolnicy czekać nie mogą.
Zakład przetwórczy z udziałem Skarbu Państwa. Spółka cukrowa ma naprawdę rozszerzoną działalność teraz. Nie skup buraków, przetwarzanie buraków, tylko inne, inne działalności. Czy taka spółka z udziałem Skarbu Państwa nie mogłaby się zainteresować tym, żeby yy, po prostu stworzyć taki zakład? Ja wiem, że to jest proces, ale pomór mamy już ponad trzy lata i ten proces się nie rozpoczął. Kiedyś go trzeba rozpocząć, bo jeżeli będzie więcej przypadków w naszych gospodarstwach, ubijanie będzie niezbędne i będzie podobna sytuacja co do tej pory. Także ja bym ten postulat podtrzymywał, ja go złożyłem już wielokrotnie, podtrzymywałem i Zarząd Lubelskiej Izby Rolniczej i ja bym ten postulat, to rolników nie interesuje, kto to kupi, ale ktoś żeby kupił i płacił. To taka gwarancja by wtedy była. I rząd może szybko reagować na, na takie właśnie skutki. Jest przypadek jakiś w gospodarstwie yy, czy w okolicy, trzeba wykupować tuczniki.
Jest to, jest to łatwiejsze.
Duże zakłady nie chcą kupować, ale duże zakłady nie są w rękach państwa, to nie są spółki Skarbu Państwa, więc nie może rząd zmusić zakładu Sokołów czy innego do tego, ty masz jechać i kupić teraz od rolników y, tysiąc świń i zapłacić powiedzmy tyle i tyle.
Nie, nie, ja wiem.
No to jest w tych warunkach niemożliwe. To jest wada w tym sensie, czy nie tyle wada, co, co problem polegający na tym, że rzeczywiście nie ma takiego zakładu, na który mielibyśmy je bezpośrednio przełożenie.
Wiemy.
Chcę Państwu powiedzieć, że w ramach tej strategii odpowiedzialnego rozwoju, który od półtora roku jest definiowany przez ministra Morawieckiego, jest tam ten postulat zawarty i prace w tym kierunku poszły. Natomiast no, to nie załatwia problemu pani, prawda, ani rolników, którzy teraz sprzedali do Nettera te, tych, tych świń. Więc z jednej strony postulat pana prezesa jak najbardziej niech będzie spisany, chociaż jak powtarzam, to jest w tym momencie realizowany. To nie jest proces łatwy, bo zrobić zakłady przetwórstwa mięsnego yy, na bazie jakiejś spółki Skarbu Państwa to nie jest kwestia dnia dzisiejszego ani przyszłego miesiąca, prawda? To jest, yy, to, to jest długi proces. Natomiast pani postulat oczywiście przekażemy.
No i lepiej tak by było. I rolnik by miał czym w pole wyjść. A tak się koło zamyka. Przez pola idzie dalej i pójdzie jeszcze dalej. Jeszcze się zakradnie większe gospodarstwa. Miesiąc czasu zboże przytrzymając, nawet niech w binie, ono nie zwalczy tego A S F-u. Bo tam temperatury nie ma takiej, żeby to zwalczyło. Chyba jeżeli mięso zabijemy świnie z A S F-em, w jakiej temperaturze y, zarazki się zabijają? Po siedemdziesięciu. A, a w zbożu jak będzie z siedemdziesiąt stopni Celsjusza, to się zaparzy zboże. W lutym by ludzie sprzedawali świnie. Nie zostało zapłacone ludziom po czternastu dniach, zgłaszali do weterynarii, żeby Nettera nie polecali dalszym rolnikom. A jednak dalej polecali. I dalej ludzie się nabrali, tak jak w Amber Gold. To taka sama sytuacja.
To nie jest tak, że ten zakład był polecany, to był prawdopodobnie...
Ale na liście weterynarii było.
Była, tak, ale to była informacja, to była informacja, że ten zakład może skupować świnie, bo inne zakłady nie chcą.
Proszę Państwa, i problem polega na tym, że on nadal istnieje na Państwa stronie internetowej.
Mhm.
Proszę zwrócić na to uwagę. Firma Netter nadal funkcjonuje na Państwa stronie internetowej. Ja bym już to dawno wykreślił.
Przekażę powiatowemu lekarzowi.
Jeżeli w lutym by już było, że jest niewypłacalny, z listy znieść było i rolników nie narażać.
Ale przecież my nie mamy informacji jako inspekcja weterynaryjna, że jakiś zakład w lutym, że on był niewypłacalny, nie mieliśmy wiedzy na ten temat.
Ale rolnicy zgłaszali do Białej, do weterynarii, że były w lutym sprzedane, od pierwszego marca miało być zapłacone, nie było pieniędzy na kontach, zgłosili, żeby nie podawali dalej Nettera ludziom, bo dalej ludzi ludziom nie wypłacał.
To było, byłoby, byłoby, było wycofać, wycofać ten zakład.
Można było jakąś informację nawet wywiesić, no.
Tak.
Jakby ktoś
A nawet,
Ale
przeczytał, to by...
nawet nie podawać tego zakładu w ogóle.
weterynaria powinna wiedzieć, jeżeli zgłosił rolnik do weterynarii, że niewypłacalny jest, nie tego nie polecać dalszym rolnikom, ale dalej weterynaria po polecała. I nas butelkę wbili, tak?
Do Lubelskiej Izby Rolniczej docierały informacje jeszcze miesiąc temu, że z grudnia są niepopłacone faktury. Myśmy interweniowali, dzwoniliśmy, ale nie można się było dodzwonić.
I w związku z tym w tej chwili nikt nie wie, ani z Państwa, ani tutaj przedstawiciele, nikt nie wie, jakie są wierzytelności tego zakładu. Jeżeli przedstawiciel, y, nadzorca sądowy, który jest ustanowiony, i w tej chwili jest ten moment, żeby zwrócić się do nadzorcy sądowego, żeby w pierwszej kolejności zaspokoić potrzeby rolników. Tutaj jest ten moment, bo na pewno będzie układ i Państwo będziecie w tym uczestniczyć. Czy będą umorzone odsetki, nie wiem, to ja nie, nie chciałbym wchodzić w szczegóły te prawne, czy tutaj te umowy, które będą zawarte między państwem a wierzycielem. Natomiast jest ten moment w tej chwili, żeby wykorzystać, żeby w pierwszej kolejności były zaspokojone środki na wypłatę dla rolników, którzy tą trzodę sprzedali.
Rolnego najpierw przysłała decyzję, że należy się, wystawiła sumę, jaka mi przysługuje do tych sztuk sprzedanych półtusz, a potem przychodzi decyzja, która zaprzecza wcześniejszym, że mam zwracać pieniądze, które wcześniej mi przyznano. To nie wiem, czy to prawo działa wstecz u nas, czy traktuje się wszystkich tak jak przestępców od razu, że ja wprowadziłem w błąd kogoś, no ale ktoś, kto się podpisał pod tą decyzją, wyliczając mi tu sumy, to powinien ponieść konsekwencje i on to zwrócić. Dlaczego ja, skoro już te pieniądze rozdysponowałem, no bo jestem w tej sytuacji, że zakłady mięsne mi nie zapłaciły, dopłaty teraz dostałem dopiero na ostatniego czerwca, a te pieniądze dostałem koniec maja od Agencji Rynku Rolnego za wyrównanie cen do półtusz. A teraz się dostałem decyzję, że mam zwrócić te pieniądze, bo nie było takiej adekwatnej sprzedaży w ubiegłym roku. A mam tu księgę rejestracji świń, gdzie hodowałem czterdzieści macior w cyklu zamkniętym i było to różnie, dwieście, trzysta sztuki więcej. I w tym okresie akurat nie było na tyle sprzedaży, ale to tylko z tego względu, że prosięta rosną. Jest czas na tucz. Te pół roku trzeba odliczyć. Jeżeli były sprzedane w grudniu, to następna partia była w, w, w lipcu. I tu mam zapisane, że siedemdziesiąt sztuk było sprzedane w lipcu. Ale w tym okresie akurat za pierwsze półrocze no nie było tylu sztuk, co teraz byłem w stanie sprzedać, dlatego że już nie było możliwości od sierpnia sprzedaży. Dopiero sprzedaż nastąpiła w lutym i piętnastego lutego do zakładów Neter odstawiłem te tuczniki. Tylko że to nie była odstawa. To po prostu była kradzież z mego gospodarstwa. Bo lekarz, który był przy odbiorze tych świń, on powiedział, że on się nie wtrąca w to, na jakiej zasadzie to wszystko się odbywa. Kierowca podjechał pod rampę, bo miałem chlewnię z rampą, ze wszystkim, nie? Podjechał pod rampę i ja mówię, że Czy ważymy, czy nie, no bo mam wagę przy rampie, a on mówi absolutnie, nie będzie żadnego ważenia, bo on nie ma czasu na ważenie. Maciory to tylko y, do dwustu osiemdziesięciu kilogramów, bo za resztę nie będzie płacone. Tak jakbym się po prostu mógł tylko pozbyć legalnie tego balastu dla mnie. I wtedy sprzedawałem osiem macior, piętnaście tuczników. No ale te maciory, jak się okazało, to były nie byle jakie maciory, bo poszły w mięsności tam pięćdziesiąt siedem, większość takie były. A trzy tylko zakwalifikowały zakłady jako maciory, nie? Ale z tego, że yy, wagowo, bo tych największych już nie wypychałem, no bo za darmo nie było sensu, to jedna miała wagę sto pięćdziesiąt sześć kilogramów. Agencja mi za to w ogóle nie dopłaciła, bo cztery kilogramy za mało. Płacą jako maciorę do od stu sześćdziesięciu kilogramów. I tu na decyzji jest wyszczególnione, że za mała waga. A jeszcze jak było. I wtedy przy tym odbiorze co do Nettera. Ani nie dostałem żadnego zaświadczenia, ani kwitu od tego, który odbierał. Lekarz tylko wydał świadectwo, które pojechało z, z towarem, ze świńmi. A tylko miałem odpis od lekarza, że na tyle sztuk mi wydał świadectwo. Tylko odpis ze świadectwa. To było całe y, po prostu pokwitowaniem za mój majątek, który pojechał. Później wydzwaniałem kupę razy do zakładów. Były różne propozycje, że mogą rozłożyć na raty tą sumę, że y, jeszcze poczekaj pan trochę i już będzie wszystko uregulowane, a w końcu przestali odbierać telefony i nie ma żadnego kontaktu. A w, na koniec powiedziano mi, że nie mają, yy, tak jakby, nie mają obowiązku mi się tłumaczyć, kiedy dostanę pieniądze. Waga mięsa była zaniżana w stosunku do wydajności tych świń, a rozliczenie, specyfikacja półbojowa to teraz dopiero na koniec czerwca, po dwóch miesiącach, więcej nawet, została wydana. Przecież to idzie komputerowo, na linii ubijania jest od razu waga i specyfikacja cała od razu automatycznie drukowana. Tylko po prostu no, w moim gospodarstwie to było przykro, a w innych było jeszcze gorzej. Z tego co wiem. Bo było tak, że no, te ostatnie sztuki to Te paralizatory nie wytrzymywały. To był upał wtedy, bito prądem, to paralizatory nie wytrzymywały, te, bo te paralizator to te szczypce, nie? A jeszcze ten cały y, generator, czy jak te, te urządzenie, co, no to też było tak, że nie wytrzymywało tego. To się przyciągało w czasie. Wszystko było tak po prostu, no nie powinno być w ten sposób to robione. Myślę, że ten lekarz, który zmarł, to też między innymi to przyczyna była tego, że ten stres, te nerwy i to wszystko. Bo to wysiłek, upał trzydzieści stopni, ludzie ślą przekleństwa, niesnaski i w ogóle, to także to wszystko się miało ku temu.
I wysiłek.
Ale mówię, nikt nie zajął stanowiska.
Wybili, już się nie kwalifikują do...
Już się nie kwalifikujemy.
Chcą się na coś przekształcić. Dzisiaj ta chlewnia, co, co jest na, była przeznaczona na tucz, autokarmniki, mieszalniki, poidła, to też powinno nam być zwrócone.
To też powinno być zwrócone. Za te pieniądze.
Zadośćuczynienie za poniesione straty, bo przecież ludzie, którzy stawili te chlewnie, kredyty pobrali i dzisiaj to spłacają, co nam zostało przez te, te lata płacić za te chlewnie.